Everybody in the club.
Cześć, witajcie, jestem Dwayne Boszu w kolejnym filmie motovlogu na G B K U. <clears throat> Teraz jak widać już wszystko działa sprawnie. A, sprawnie. Powiedzmy, że sprawnie. Chyba przymknę sobie szybko, może będzie troszkę lepiej słychać. <clears throat> Dlaczego powiedzmy, że sprawnie? No bo co przyspiesza? No to zdecydowanie lepiej przyspiesza. Ale jeszcze nie mam ssania i, i na zimnym silniku jest naprawdę ciężko. Bo bez ssania no nie chcę chodzić. Się ssanie jakieś tam jest, tylko że trzeba jakąś sprężynkę zrobić czy coś tam takiego, żeby to ssanie po prostu działało cały czas, a nie tak ta klapka, ta klapka sobie tak tak lata. I co robisz tak oglądam, bo patrzę, czy jakieś misiaczki się za mną nie kręcą. Wiadomo, to nie mam świateł ani nic. <clears throat> Także lepiej się nie pokazywać, że tak powiem. No i co? Teraz pokażę, jak to mniej więcej na pierwszym biegu podrywa. Jest chyba rozgrzany już, się mi wydaje. No i widać, szum idzie do góry. A jakbym poderwał, to już się boję, co by było. No to właśnie lekkie poderwanie i jest pion. O, przerwał. No i widać, kurde, który giebek, router i tym podobne tak na koło wyrywają z gazu. Nawet sto dziesięć. No nie próbowałem jeszcze z drugiego biegu. Także czemu nie spróbujemy? O la la! E, trzeci bieg to widzę, będę zapinał za chwilę. No boję się, bo ten hamulec z tyłu nie jest taki pewny.
Fajnie, jak zimny był, strasznie fajnie z wydechu strzelał. Teraz już tak nie robi. No i chwilę piąteczką, bo ten silnik jeszcze jest trochę jakby na dotarciu. A żeby się nie przegrzewał. A spróbujemy piątką. A nie. Może na wyższych obrotach. Cztery. No, dałoby się. No ale nic, nie będziemy tak szaleć na takich biegach, bo tego sprzętu nie mam opanowanego. Także padnie pięknie na drugi bieg prawdopodobnie. Dobra, spróbujemy jeszcze jedynką tak. Teraz dwójeczkę. Dwójeczką myślę będzie najlepiej na początku. No ciągle gdzieś coś jedzie, no. Ale jak widać, obroty już trzyma. Całkiem inaczej wchodzi na gaz. Na... Trochę inna reakcja na gaz jest, nie? Tylko dymi dalej. No to chyba uszczelniacz zaworowy. Tak się przynajmniej wydaje. No jeszcze raz dwójeczka. Boję się go strasznie podnosić tak trochę jeszcze. Bo w sumie jeszcze nie wyrywałem i to są pierwsze moje podrygi na nim. I nie wiem, w którym momencie ma dobry pion, nie? No, reakcja na gaz jest, no, pomiędzy siedem dwa a to, no to jest magia po prostu tutaj. Dobra, odpuszczamy na razie gazowanie, męczenie, jedziemy się przejechać trochę na spokojnie. Ten tego silnika zaraz mnie zakatował.
Oh no. Oh no.
A, i co? Eee, strzela coś jeszcze w silniku. To jest prawdopodobnie, tak coś czuję przynajmniej. Prawdopodobnie jest to coś od kopnika tutaj. Bo ten kopnik nie chodzi do końca tak powinien. No, da się nim przekręcić, wszystko spoko, czasem nawet wiecie, ciągnie. A czasem po prostu wskakuje, jest trochę takie pykanie. Także albo po prostu trybek się rozpadł. I to takie strzelanie to jest po prostu zahaczanie tego trybu z drugim trybem. <clears throat> No i tak to wszystko wygląda, tego tak, tak chrupie. Czy trzeszczy, <laughs> jak zwał, tak zwał. O, tutaj co tak ludzie stoją w tym przystanku. No patrzmy. Czy nie misiaki czasem? Chyba nie. Duży samochód, ale... Ale chyba nie. Super szybko obrotem. No ale najbardziej co mi się podoba w tym sprzęcie to ten dźwięk, to jest po prostu, dla mnie to jest magia, ja kocham po prostu czterosuwy i dodajesz gaz i, i ten taki swoisty boruk. I te kumple stoją na przystanku. To sobie do nich zajadę. No i witajcie po flashu. Spotkałem znajomych, chwilę z nimi pogadałem. <clears throat> Może będziecie mieć chwilkę takie ujęcie z gumowania. No i co, jedziemy dalej. <clears throat> Nawijać kilometry. A, i co, filmy będą się pojawiać teraz nie tak, że nie wiem, ma być film i będzie film, tylko po prostu jak rzucę, to wrzucę i tyle. Nie będę, kurczę, <clears throat> pod presją, że tak powiem, pracował, bo no, widzieliście, dupa z tego wychodziła, a jak czasami rzuciłem coś tak samego z siebie, to wychodziły całkiem nawet git produkcje. <clears throat> A pojedziemy już tak na lowrider, tylko troszkę mi tu szarpie, bo <clears throat> zimny już. Ostatnio zaskoczyliście mnie tą frekwencją na fanpage'u. Tam wczoraj się bili trzysta łapek, ja za chwilę, kurczę, patrzę, nie wiem, pół godziny minęło, godzina, chyba koło coś koło, koło godzinki. Patrzę, to już trzysta lajków, a ja nawet filmu nie zdążyłem zmontować. No i co? I tak samo lajki, kurczę, no posypały się na <clears throat> na YouTubie pod ostatnim filmem z jazdy. Też mnie to bardzo cieszy. A i teraz macie porównanie tego, co było ostatnio i teraz. A ja już tutaj zaraz do niego zajadę. No i góreczka duża. I co? Eee... Subów też bardzo dużo jest, bardzo się mi to podoba. Naprawdę półtora tysiąca już skoczyło, no nie wiedziałem kiedy, nie? Dopiero co tysiąc subów, to myślę, e, to jeszcze kurczę do półtorej, czy tam do dwóch tysięcy, to jeszcze ho, ho, pewnie z dwa lata, kurczę, a tu ledwo co dwa, trzy miesiące minęło? No zaskakujecie mnie, naprawdę. Szacun dla was, moich widzów wszystkich. I oby tak dalej, no. I skończę tym pięknym widoczkiem tego krótkiego motovloga. No wszystkim o niczym, no ostatnio to był śnieg, już widzicie, śnieg topnieje. Mnie to oczywiście bardzo cieszy, będzie wreszcie coraz cieplej, może sprzęt poskładam już. I będę próbował jeździć troszkę dalsze trasy. Gdzieś tam koło komina. I co? Sprzęt mi gaśnie, nie wiem czemu. I co, no, trzymajcie się, cześć, Boszu. Czekajcie na kolejne filmy ode mnie. Myślę, że będę się pojawiać, chyba że się sprzęt zatrze, jak się nie zatrze i będę miał wachę, to na pewno przy każdej przejażdżce będę chwilę nagrywał, bo chcę nagrywać, <laughs> bo długo mnie nie było. Jeszcze tam parę takich tematów nawet w sumie miałem. No i trzymaj się, cześć, szacunek Boszu. Do zobaczyska w kolejnych filmach, yo! A ja lecę do znajomego.